Ja nazywam się Rafał Leszek i zapraszam na nowy odcinek StockWatch.pl. A partnerami kanału są Dom Maklerski Banku Ochrony Środowiska i Dom Maklerki Navigator. Roszady na liście top picks Domu Maklerskiego BOŚ. W najnowszym raporcie analitycy zrezygnowali z walorów Benefit Systems, Votum i Cyfrowego Polsatu i postawili na 5 dobrze znanych spółek z GPW. Jak czytamy w comiesięcznym raporcie Domu Maklerskiego BOŚ z 19 lutego, skład naszego portfela w nadchodzącym miesiącu podlega umiarkowanym zmianom. W szczególności na listę długich pozycji wprowadzamy akcje Asseco SE, Millennium, CD Projekt, Selvita i Orlen, a usuwamy akcje Cyfrowego Polsatu, Votum i Benefit Systems. Lista spółek, które powinny się zachowywać gorzej od rynku, nie zmienia się. Jak tłumaczą eksperci, rezygnacja z akcji Benefit Systems to pokłosie zawężenia luki wycenowej. W lutym kurs akcji dostawcy pozapłacowych świadczeń pracowniczych wzrósł do 3250 zł i tym samym niemal zrealizował oczekiwania z grudniowej rekomendacji, w której jeden walor wycenili na 3300 zł. Wyjątkowo krótki epizod w portfelu Domu Maklerskiego BOŚ zaliczyło z kolei Votum. Akcje spółki pojawiły się w zestawieniu Top Picks pod koniec stycznia. Analitycy liczyli wówczas na korzystne dla klientów orzeczenie TSUE w sprawie C472/23. Finalnie Trybunał potwierdził możliwość dochodzenia sankcji kredytu darmowego w określonych warunkach, ale nie okazało się to pozytywnym katalizatorem dla akcji spółki. Od momentu ogłoszenia wyroku kurs akcji Votum spadł o około 10%. Jak informowali analitycy Domu Maklerskiego BOŚ w raporcie z 19 lutego, walory Votum zostały usunięte z portfela miesięcznego Domu Maklerskiego BOŚ ze względu na brak katalizatorów w perspektywie krótkookresowej. W wypadku Cyfrowego Polsatu pretekstem do rezygnacji z akcji okazała się nowa rekomendacja. Analitycy Domu Maklerskiego BOŚ w połowie lutego obniżyli długoterminowe fundamentalne zalecenie z kupuj do trzymaj. Ich zdaniem dynamika wzrostu rok do roku skorygowanego EBITDA Cyfrowego Polsatu osiągnęła szczyt w drugiej połowie 2024. W tym roku eksperci spodziewają się znaczącego wyhamowania poprawy wyniku. A na liście podmiotów, które zdaniem analityków Domu Maklerskiego BOŚ mogą zachować się lepiej od rynku, pojawiło się 5 nowych spółek. Co ciekawe, w trzech wypadkach można mówić o szybkim powrocie. Akcje CD Projektu i Orlenu wypadły z grona faworytów biura na początku stycznia bieżącego roku, a Asseco SE kilka tygodni później. O zmianie nastawienia do reprezentanta grupy Asseco przesądziły wyniki za 2024. Jak zaznaczają eksperci, stan portfela zamówień spółki sugeruje szybszy niż w ubiegłym roku wzrost rok do roku zysków w nadchodzących kwartałach. Z kolei w wypadku CD Projektu eksperci grają pod solidne wyniki finansowe za czwarty kwartał 24. Producent gier raport opublikuje 25 marca.
Trzecia przywrócona do portfela spółka to Orlen, który w tym roku intensywnie odrabia ubiegłoroczne straty. Tylko w tym roku notowania paliwowej spółki podrożały o 35% i są najwyżej od lipca 2024. Powrót do akcji Orlenu eksperci uzasadnili pozytywnym wpływem negocjacji dotyczących pokoju w Ukrainie na wyceny środkowo- i wschodnioeuropejskich spółek z branży surowcowej oraz niską wyceną akcji zarówno w odniesieniu do porównywalnych spółek z sektora, jak i innych polskich spółek z udziałem Skarbu Państwa. Lutowa zmiana nastawienia do akcji Orlenu okazała się przysłowiowym strzałem w dziesiątkę. W czwartek spółka sprawiła niespodziankę, publikując mocne wyniki za czwarty kwartał i deklarując gotowość do wypłaty rekordowej kwoty blisko 7 miliardów złotych dywidendy za 2024 rok. Oferta Orlenu robi wrażenie pod względem bieżącego kursu. Stawka 6 zł na walor daje stopę blisko 9,5%. A listę nowości w portfelu Domu Maklerskiego BOŚ zamykają Bank Millennium i Selvita. Pierwsza spółka wyniki za czwarty kwartał 24 opublikowała jeszcze pod koniec stycznia. Bank co prawda pochwalił się zyskiem netto wyższym o ponad 110% od konsensusu, ale głównie dzięki pojedynczej transakcji, czyli sprzedaży portfela NPL za 74 miliony złotych. Eksperci Domu Maklerskiego BOŚ zwracają uwagę, że na wysoką rentowność biznesu Millennium i topniejącą liczbę spraw sądowych z frankowiczami. W wypadku Selvity analitycy Domu Maklerskiego BOŚ liczą na lepsze w ujęciu rokrocznym wyniki finansowe za czwarty kwartał 24. Raport zaplanowany jest na 27 marca. Dodatkowo eksperci zwracają uwagę na fundamentalne niedowartościowanie i aktywność insiderów. W drugiej połowie lutego akcje na rynku kupował prezes i członek zarządu Selvity, że po spadku notowań spółki w okolice 45 zł do gry włączyli się insiderzy. Obaj kupili blisko 4,4 tysiąca akcji po kursie w przedziale 45 do 46 zł 60 groszy. Jak czytamy w raporcie z 19 lutego, ponadto podwyższamy krótkoterminową rekomendację relatywną do rynku dla Selvity do przeważaj ze względu na oczekiwania mocniejszych wyników za czwarty kwartał 24 i przez wzgląd na ostatnie transakcje kupna akcji spółki przez osoby z dostępem do poufnych informacji na temat spółki. Aktualnie na liście top picks Domu Maklerskiego BOŚ są 24 spółki. Oprócz wcześniej wspomnianych w gronie rynkowych faworytów widzą AB, Action, Artifex Mundi, Asbis, CCC, Decora, Digital Network, Airbud, Forte, mBank, Mirbud, Neuca, Orange.pl, Playway, Tauron, Toya, Unimot, Vercom oraz Voxel. Dziękuję już za obejrzenie dzisiejszego materiału. Oczywiście po więcej treści takie jak ten zachęcam do sprawdzenia StockWatch.pl. Tam znajdziecie nie tylko informacje z giełdy papierów wartościowych, ale i również rynków zagranicznych.